Myślę, że to był wyjątkowy tydzień z ogromną ilością wydarzeń. Rekordowa liczba osób, rekordowa liczba placówek, instytucji, która włączyła się w obchody Tygodnia Osób z Niepełnosprawnościami. Przede wszystkim Tydzień Osób z Niepełnosprawnościami pokazał nam, rozpoczynając od marszu, że była ta integracja osób z niepełnosprawnościami z osobami pełnosprawnymi. Rozmawiając z ludźmi nie tylko na przemarszu, ale również na pikniku i dzisiaj na zakończenie TON-u, kiedy odbywa się ten koncert, ludzie mówią, że takich imprez jest potrzeba więcej.
Zadzwoniła do nas pani Agnieszka. Dowiedzieliśmy się dzisiaj, że 2 lata próbowała do nas dzwonić, ale u nas telefon jest cały czas zajęty, bo ludzie naprawdę często do nas dzwonią, ale skontaktowała się z nami, zaproponowała nam udział w koncertach. No i bez chwili zwątpienia od razu się zgodziliśmy, no i udało się dzisiaj wystąpić. Dzisiaj wystąpiło 7 osób na scenie. Tak naprawdę ich doświadczenie to różne okresy czasowe, ale w większości są to osoby, które uczęszczają do nas od około pół roku, niecałego roku, no ale są to urodzeni wokaliści, bo sami widzieliście ich występy, to naprawdę wysoki poziom. Nasza najmłodsza uczestniczka koncertu miała 7 lat i ona sama chciała wystąpić, sama chciała brać w tym udział. My jako szkoła Black Cat Division nigdy nie narzucamy, że ktoś musi wziąć udział w koncercie. Zawsze się pytamy naszych uczniów, czy mają ochotę, czy chcą wziąć udział w takiej imprezie. I to tak naprawdę ich własna decyzja. Świetna impreza, zdolni wokaliści, wokalistki, młodzież jest u nas w Elblągu przezdolna. Czy to z studia artystycznego pani Katarzyny, czy też z ekipy SO WHAT, więc no, naprawdę fajny dzień, mocno muzyczny i ubrany w piękne talenty.
Zostałem poproszony przez pana starostę Macieja Romanowskiego o uczestnictwo w tym wydarzeniu, które już po raz kolejny odbywa się w Elblągu. W ramach statutowych powiatu to się mieści, dlatego objęliśmy patronatem tę imprezę. Uczestniczyłem w spotkaniu w Galerii L we środę. Tam było naprawdę bardzo dużo osób. Z tego, co dzisiaj widzę również, także to ma sens. W dalszym ciągu starostwo będzie wspierało takie inicjatywy.
To był fantastyczny tydzień, bardzo bogaty, wyjątkowo bogaty w różnego rodzaju przedsięwzięcia, atrakcje, inicjatywy. Tak dużo organizacji, instytucji się włączyło. Chyba rekordowa ilość w tym roku, co bardzo buduje, bardzo cieszy. Piękne wydarzenie, piękna inicjatywa. Oby więcej takich, obyśmy dalej nieśli tą wspaniałą informację w świat, że niepełnosprawność, osoby z niepełnosprawnościami tak naprawdę nie są inni, tylko jesteśmy wszyscy różnorodni i to jest właśnie fantastyczne.
Moim marzeniem jest, żebyśmy byli miastem otwartym na niepełnosprawność, na osoby, które potrzebują na co dzień wsparcia, żebyśmy byli miastem włączającym, a nie wykluczającym, przyjaznym i życzliwym. Ale to się już dzieje. Z każdym kolejnym rokiem, właśnie przez takie imprezy jak ta, to się dzieje i bardzo mnie to cieszy. To już się wpisało w kalendarz naszych miejskich imprez. Dzięki Erkonowi, który jest inicjatorem, organizatorem tego przedsięwzięcia. Także oczywiście widzimy się za rok.
W tym miejscu na zakończenie Tygodnia Osób z Niepełnosprawnościami chciałabym podziękować nie tylko pracownikom, którzy włączyli się w realizację naszego tygodnia, panu prezydentowi, który jest współorganizatorem naszego tygodnia, ale przede wszystkim mieszkańcom Elbląga, osobom z niepełnosprawnościami, którzy uczestniczyli w obchodach, w wydarzeniach, ale również instytucjom, placówkom i organizacjom pozarządowym, których było tak wiele, które przygotowały wydarzenia, imprezy, dzięki którym te obchody były właśnie bogate w te wydarzenia.